Dzień dobry Państwu, Jan Fijor. Dzisiaj no, życzenia chciałbym złożyć, bo jest Wigilia i to tak by wypadało. Proszę Państwa, przede wszystkim chciałbym Państwu, Jan Fijor mówi, no to pewnie już wiadomo, chciałbym Państwu wszystkim podziękować za, za, za cierpliwość, za wierność, za okazane mi zaufanie. To jest dla mnie ważna sprawa, ta, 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 ta działalność, ten kanał i, i te spotkania z Wami. Dziękuję za wspieranie naszego kanału i wpłaty na rzecz funduszu, rzecz Fundacji Instytut Carla Mengera, bo, bo oni nam pomagają, no to, to zawsze to raźniej. Jesteśmy wszyscy w trudnym momencie naszego życia, może nawet najtrudniejszym. Wątpię, żeby ktoś z Państwa, może nie, może ci, którzy przeżyli okupację hitlerowską, ale, ale tam przynajmniej był jasny wróg i wiadomo było, kto z kim walczy. Tutaj nie, tego jest, to jest ciężej. Dzisiaj nam jest trudniej. Każdy z nas więc potrzebuje wsparcia i właśnie chciałem dzisiaj tak przy okazji tego święta, zbliżających się świąt, próbować ogarnąć, co się akurat dzieje. Proszę Państwa, jesteśmy w czarnej dziurze, żeby nie powiedzieć dosadni, ale w święta nie wypada użyć tych słów. Zamiast szukać sposobu na wyjście z tej dziury, słyszymy coraz częściej wołanie o to, jak się do tego dostosować, jak się dopasować, jak się w tej te urządzić. To nie jest dobry znak i tego chciałbym, przed tym chciałbym przestrzec. Prezydent Biden straszy, jak się nie zaszczepicie, zachorujecie i umrzecie. U nas jeszcze tak ostro nie, nie ma z, z pulpitów prezydenckich, ale, ale wiceministrowie tak mówią. Do dzisiaj zmarło na planecie Ziemia ponad, niewiele ponad pięć milionów ludzi. Przy populacji siedem i siedem dziesiątych miliarda ludzi to oznacza, że śmiertelność tej choroby straszliwej wynosi zero przecinek zero dwa hakiem procenta. Także to jest jedna z niższych, jeden z niższych wskaźników. Dlatego zbyt, zbyt łatwo godzimy się na, mając taką świadomość, albo nawet nie mając takiej świadomości, tylko widząc, co się dzieje, zbyt łatwo godzimy się na zamykanie zakładów pracy, szkół, szkół, miejsc rozrywki, tego wszystkiego, co, co nam, co nam władza gotuje, nie po to, żeby nas chronić, żeby chronić nasze zdrowie, tylko żeby po prostu nam dokuczyć i wprowadzić chaos, bo ten chaos ma pomóc w rewolucji, jaką przygotowują. Powodów nie ma, to nie jest groźna choroba. Śmiertelność, jak powiedziałem, jest, jest taka jedna z niższych.
Sytuacja jest poważna. To, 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 co w tej chwili się z nami dzieje. Jesteśmy bezczelnie straszeni, okłamywani, tresowani, wręcz terroryzowani momentami. Dobrym przykładem jest pojawienie się tego Omikrona, prawda? Makrona może, który jednocześnie się pojawił, fala się nagle pojawiła na całym świecie, bez względu na to, czy była zima, czy było lato, czy jest sezon grypowy, czy nie jest sezon. Tak się pojawiła, bo była potrzeba. Pojawił się, pojawiła się jako potrzeba zwiększenia tego, tych uszczypnięć, prawda? Zwłaszcza tam, tam było więcej tego, tej grozy, gdzie uszczypnięć było mniej. Najpierw mówiono, że to jest łagodny, łagodny wariant, potem, że nic o nim nie wiadomo, aż w końcu teraz zaczęło się, że miliony ofiar pochłania, w Stanach Zjednoczonych szaleją, w Wielkiej Brytanii to samo, próbują nawet za, zawiesić chodzenie świąt Wielkiej Bożego Narodzenia, no, utrudnić ludziom jeszcze bardziej życie. Bo to o to chodzi, prawda, że jak jest, ludzie są w trudnej sytuacji, są bardziej ulegli, można nimi kierować. Sama ta szczypawka to jest też jeden element tej, tej tresury, żeby się, żeby się poddać. Giełdy, no widzą Państwo, co się dzieje na giełdach. No, giełdy są kasynami. Ostatnio dwa dni temu było na giełdzie tak, że były, wszystko spadło, wszystko spadło, czyli sprzedawali ludzie i akcje, i obligacje, i, i ropę naftową, i surowce, i, i złoto, i srebro, a dolar, czyli kupowali dolary, tym samym sprzedając, a dolar szedł w dół, a nie do góry. Więc za, te całe procesy, procesy giełdowe, procesy jedne z najbardziej kapitalistycznych, kapitalistycznych elementów naszego życia. I jeszcze, to wszystko idzie w stronę socjalizmu, no, też zawiodły. Też już w tej chwili nie można nawet przewidywać racjonalnie, przewidywać ryzyka. Giełda potrafi spaść kilka procent z powodu zagrożenia Omikronem, a następnego dnia wzrasta o te kilka procent albo jeszcze i więcej i jest, mamy nowy rekord notowań. To są żarty. No. Nie, nie wiadomo, dlatego ja tutaj staram się nie mówić o tym, nie namawiać Państwa do, do inwestowania w papiery wartościowe na giełdach, na giełdzie. Ale, ale po, poza tymi, którzy się na tym znają, ale to jest prawda, to jest, to jest uzasadnione, bo ryzyko jest w tej chwili ogromne.
Tym, co mnie szczególnie wkurza, to są te, te lamenty, że świat już nigdy nie będzie taki, jak, jak, jak był, jakby, jakby był dobry, prawda? To nie chodzi nawet o to, o ocenę, tylko chodzi o to, żeby, żeby dodatkowo siać strach i przerażenie. Zamiast zastanowić się, co mamy z tym zrobić, jak zaprzestać absurdalnych rozwiązań, na przykład tego zielonego, zielonego dealu, czy, czy dodrukowywania pieniędzy, czy zerowych stóp procentowych, układamy się z pandemicznymi siłami, które nas chcą zadusić, które chcą zadusić cywilizację. Pomagamy wrogowi wprowadzać dyskryminację sanitarną, pilnujemy bliźnich, donosimy na nich, walczymy o dyskryminację, o prawo do dyskryminowania. Możemy mieć prawo do dyskryminowania, ale żeby nie dyskryminować. Nie zastanawiamy się nad tym bardzo często, co oni nam chcą zrobić, albo co z nami chcą zrobić, czy właściwie co my pozwalamy sobie y, zrobić z nami. Zaczynamy współpracować, poddajemy się. Proszę Państwa, y, przecież, przecież te izolatoria, o których, których się domagają ludzie, to są, to jest innymi słowy obozy. No, może małe obozy, oboziki, ale to jest, to zmierza w kierunku Auschwitz. To dzielenie ludzi na, na takich za, za, zaszczyp, uszczypniętych i nieuszczypniętych, to jest to samo, co kiedyś mówiono, że ci grubi, chciwi, brudni Żydzi, prawda? I, i my, i my, rasa panów. Wprowadzamy opaski, paszporty, kenkarty, to jest to samo. To się, na to się godzimy. Jak można na coś takiego się godzić? Przecież nie chcemy powrotu do Auschwitz. Nie chcemy dzielić ludzi na lepszych i gorszych, tym bardziej, że ten, ten który akurat teraz się nie zaszczypał, to on przez sześćdziesiąt pięć lat swojego życia był, był, był wspaniałym człowiekiem, nagle teraz staje się jakąś czarną owcą, parszywą, parszywą stworą, która rodzina go odrzuca. A czym czystość sanitarna różni się od czystości rasowej? Przecież Niemcy też mogli powiedzieć, że no my się zgad-, zgad-, zgadzaliśmy się na, na, na czystość rasową, no bo to jest dobre dla narodu, prawda? No i czystość sanitarna też jest dla kogoś dobra. Nie wiem, czy dla narodu, tak samo jak i rasowa też nie dla, dla narodu. Współpracujemy z gestapo sanitarnym. Przecież czymże, czymże są sanepidy i niektóre akcje policji. Wczoraj oglądałem akcję policji, jak e, katowali faceta, pacyfikowali za to, że nie miał, że nie miał maseczki. Nic, na ziemi leżał i, i przygniatali go, kopali. Straszna rzecz. Godzimy się na, na zie-, ale to nie tylko to. Godzimy się na, na szereg innych e, takich zaburzeń, które, e, które doprowadzą do tego samego skutku albo pomogą e, doprowadzić nas. Bo to jest wszystko, to są środki użyte po to, żeby nas spacyfikować, żeby, żeby zawładnąć światem, żeby zawładnąć nami, żeby zrobić z nas niewolników.
Deal, ten Green Deal, ja y, nazywam to śmiercią energetyczną, czy dekarbonizacja. Nie ma żadnej reakcji, żadnego sprzeciwu, wręcz, wręcz poparcie. Jak wpis, zrobiłem kilka wpisów na ten temat na, na Facebooku, to tam może, nie wiem, dziesięć dwanaście lajków było. Benzyny nie będzie w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, a wcześniej to będzie po dwadzieścia złotych, proszę, a może nawet więcej. I nic. Samochody elektryczne, przecież to, to jest, przecież to jest paranoja. Samochody wymagają ładowania co, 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 co parę godzin, nawet niech, niech technologia pójdzie e, znacznie do przodu, to i tak, i tak jest pewna granica nie, nieprzekraczalna. Ilość energii elektrycznej, która będzie potrzebna. W tej chwili mamy paliwa kopalne i możemy je kopać, możemy je zaoszczędzić, możemy je, e, możemy je przechowywać, transportować, a, a jak będziemy przechowywać energię elektryczną? Można, ale to jest bardzo drogie, bardzo kosztowne, bardzo trudne. Napisałem, znaczy nie napisałem, za, za, zamieściłem na, na, na swoim blogu, tym piśmiennym, e, milionerstwo kropka p l, esej Klimatyczny terror, napisany przez Dawida Stockmana. Naprawdę pięć odcinków fantastycznego, mądrego wyjaśnienia tego całego problemu bez sensu zielonego dealu. Ale mało kogo to interesuje. W ogóle nie mam, ani jednego lajku nie ma na, na, na tym, na, na, na blogu. Pisałem też, powiadomienia wysyłałem na Facebooku, no to pięć do dziesięciu lajków. Wszyscy się boją o C O dwa, nie zastanawiając się nad tym, że C O dwa jest dobre, ale wszyscy powtarzają, że będzie się wydzielało C O dwa, musimy zmienić C O dwa, musimy zacząć handlować certyfikatami na C O dwa. Co to znaczy? Jak można się godzić na coś takiego? My musimy mieć za uszami tak zakodowane, że jak się budzimy w nocy, kiedykolwiek się zbudzimy, w jakiejkolwiek sytuacji, to wiemy, że to jest złe, że C O dwa jest dobre. C O dwa to jest, proszę Państwa, można powiedzieć, samo życie. Tak samo dobre jest ocieplenie. Wszystko, co dobre w dziejach, dziejach ludzkości. Średniowiecze było zimne, to było złe. To, co złe, zimne. To, co, to, co, to, co zimne, dawało złe, zło. To, co dobre, to ciepłe, dawało, dawało dobro. Renesans, ocieplenie. Początki rozwoju, ocieplenie. W współczesnych czasach to samo. Działa, wielkie, wielkie zdarzenia o, o takim pozytywnym charakterze dla, dla, dla ludzkości, one się odbywały właśnie w ciepłym klimacie. Dlaczego mamy walczyć z globalnym ociepleniem? Życie w zielonej energii, proszę Państwa, poza wszystkim, jest nie tylko droższe, ale i gorsze. Trudniejsze, gorsze, dorsze, <laughs> droższe. Godzimy się na nowy ład.
To, co się tam, prawda, mówi. Niewolę w szponach panów, którzy zrobi z nami, zrobią z nami co, co zechcą. Dlaczego nikt się nie... Ja nie mówię to do was, mówię tylko do nas, do nas wszystkich. Dlaczego nikt nie poruszy tego tematu, nawet wśród blogerów, znanych blogerów, takich antysystemowych blogerów amerykańskich. Mało kto, bardzo mało kto mówi, że, że J P Morgan jest bezkarny, że co prawda ukarany został trzy razy dziewięćset sześćdziesiąt milionów, sześćdziesiąt, coś tam sto dwadzieścia pięć milionów, teraz ostatnio, za ustawianie rynku metali szlachetnych, ale nic im się nie dzieje. Nic im się nie dzieje, włos z głowy nie spadnie. Zarobią na takim triku dziewięćset milionów, zapłacą sto sześćdziesiąt milionów i już są do przodu. Nie wiadomo ile akcji zrobili takich, których, na których nie zostali przyłapani. Bezkarność, Fed to samo bezkarny. Proszę Państwa, jak to jest możliwe, że ktoś forsuje inflację, a kłamie, że jest przejściowa? A forsuje ją po to, żeby była na stałe, żeby była z nami, żebyśmy, żeby zniszczyć pieniądz, żeby zniszczyć porządek, który jest w tej chwili, przejąć majątek, który jest zadłużony, wykupywać długi za te podbijane właśnie bańkami spekulacyjnymi na giełdzie dolary, które są coraz mniej warte. My na to się wszystko godzimy i nawet mało tego jest, jest to napis-, zapisane na stronach interes-, internetowych, na forach, nic, albo ten Polski Ład, proszę. Po jasną cholerę nam ten Polski. Do czego? Ład teraz w tej sytuacji, kiedy wszyscy potrzebują jak najwięcej wspar-, jak najwięcej własnych sił, jak najwięcej sił, jak najwięcej pieniędzy, to nam teraz rząd robi czystkę kieszeni, żeby, żeby, żeby co? Żeby przejąć te pieniądze i samemu, i samemu wychodzić z kryzysu? Nie, bo oni wprowadzili ten kraj w ten kryzys, zgodzili się na ten kryzys. To jest straszne, że specjaliści organizują teraz webinary, jak obejść tę czy inną uciążliwość, którą nam Polski Ład, czy Nowy Ład, czy Światowe Forum Gospodarcze szykuje. Eksperci, słynny ekspert doradza, co zrobić, żeby jednak im zapłacić mniej podatku, albo chwali się tym, że on teraz dopiero będzie zarabiał pieniądze, ponieważ będzie ludziom doradzał, jak uniknąć podatku pod wpływem Polskiego Ładu. To dobrze, że tak robi, to dobrze, że tak, że tak umie, że to umie, to dobrze, że, że, że się jeszcze to da zrobić. Ale zamiast wyrzucić to w pierony ten, ten, do kosza, ten, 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 ten Polski Ład, bo jest zbędny, to my się chcemy z nim u-, urządzić. Znowu się urządzamy, wiecie gdzie. Walka z inflacją to jest żart.
I, i, i to, i to i właściwie mało kto tak uważa. Ostrzeżenia, że, że, że inflacja jest szkodliwa, że podanie mechani- przedstawianie mechanizmów, to jest olewane. No, tam parę tysięcy wyświetleń i, i, i więcej się tym nikt nie interesuje. Nawet i, inni bloge, blogerzy tego, czy, czy youtuberzy tego nie poruszają. No bo po co, no bo kogo to interesuje? Chodzi tylko o to, żeby, żeby ceny, że ceny rosną, no to jak ceny rosną, no to to jest, proszę Państwa, wtedy raj dla, dla, dla mediów, pokazują kopie paragonów, ile to tam kto zapłacił za, za dorsze. No, to co się można dziwić, skoro my łykamy te kłamstwa. Fachowcy chwalą inflację, że jest dobra, media też ją chwalą. Kłamie się, że wzrost cen nie jest z powodu inflacji, z powodu takiej polityki, luźnej polityki monetarnej, pro, pro, pro dłużnej, prokredytowej, lecz z Macrona. Macron. Jeleń. Ludzie nadal, nadal szukają mieszkań w ramach walki z inflacją, zapożyczają się, ale ja, ja rozumiem, że jeszcze gdyby mieli gotówkę, ale, ale się zapożyczają. I po co? Bo będą flipy kręcić. Kilku przyjechało do mnie kilku znajomych innego kraju i mówią, że chcą skorzystać z okazji, przywieźli dużo, chcą skorzystać z okazji i tutaj pohandlować trochę nieruchomościami na polskim rynku. A ja mam kilku też wychowanków, których uczyłem na, na, na pośredników rynku nieruchomości i oni piszczą, płaczą wręcz, że już, że już rynku nie ma, że stanęło wszystko. Nie ma, nie ma żadnej, żadnej tego wsparcia, żadnej pomocy. No, my tu służymy tym wsparciem, ale to się nie cieszy. Nie cieszy się jakimś wzięciem. Znacznie bardziej, znacznie bardziej są oglądane filmy, w których się mówi to, o jak jest źle i tak, o jak jest źle, a to jeszcze, a tu jest jeszcze gorzej, prawda? Narzekania albo stwierdzanie tego, co wszyscy wiedzą. Ludzie lubią czytać, potwierdzić to, że to, co wiedzą, że jest złe, że jest złe. A tu chodzi o to, żeby wiedzieć z góry, zanim się to zło pojawi, żeby wiedzieć, że takie coś może się zdarzyć, że, że, będzie, że będą przerwane łańcuchy dostaw, że, że będzie wykupywanie towarów, nawet nie dlatego, że żeby ich nie zabrakło, tylko dlatego, żeby przechować w nich wartość.
To wszyscy, wszyscy, proszę Państwa, teraz ogłaszają krachy, że będzie krach, że będzie Warren Buffett mówi, że będzie krach nawet. Dalio, Gates mówi, że będą krachy, po to, żeby, żeby zachęcić ludzi do ucieczki, do ucieczki od, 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 od pieniądza, kupić, kupić giełdzie, kupić akcje i, i topić, pod, u, u, poddać się tym manipulacjom, jakie w tej chwili wielcy, wielcy tego świata banksterzy przeprowadzają, to co mówiłem. Prowadzi się szkolenia z ucieczki do rajów podatkowych, których już, rajów już dawno nie ma, proszę. Nie, nie, nie ma gdzie uciekać. Cały świat jest opanowany, a mimo to jeszcze się tych ludzi, ludziom daje jakąś nadzieję, że w tym kierunku mogą iść. I to nie jest, proszę Państwa, to nie jest, to nie jest usprawiedliwienie, że cały świat tak robi. To trzeba jednak odnosić do siebie, do, do nas, do, do konkretnej osoby, do konkretnej sytuacji, do własnej sytuacji. Nie ma innej strategii, proszę Państwa, dzisiaj niż walka o wolność. To jest najważniejsza rzecz. Nie dyskryminacja, nie, nie zgodzić się na dyskryminację sanitarną, opierać się, walczyć, nawet i broń kupować. Unikać banków. Coraz więcej jest on doniesienia, że ludzie wycofują pieniądze z banku, no ale dają je do innych instytucji finansowych. To jest, to też nie jest roztropne. Trzeba stworzyć swój własny bank centralny. Mieliśmy taki film, czy dwa nawet, o tym, jak stworzyć własny bank centralny, właśnie oparty o złoto, srebro, o te pieniądze, które przetrwają kryzys. Może też ziemię rolną, ale na pewno własny, własny biznes, może kryptowaluty, żeby mieć dochód, żeby mieć pracę, żeby produkować coś, żeby starać się samemu o siebie, szukać sposobu na przyszłość. Ten kanał tak właśnie był pomyślany, żeby będziemy się starali szukać, szukać sposobów, no bo ja też nie znam tych sposobów. To jest pierwsza sprawa, pierwsza taka sytuacja w, w dziejach ludzkości, że ktoś chce równocześnie cały świat, całym światem zawładnąć. To, co się na, na naszych oczach dzieje, jest też naszą winą. Jest skutkiem lenistwa, bierności, yy, nadziei czy oczekiwania, że państwo coś dobrego dla nas zrobi i za nas zrobi. Ludzie, ludzie zbyt dużo nadziei, czy może energii przekazali państwu. Domagają się coraz większych świadczeń. Państwo to powinno zapewnić, to, tamto zapewni. Nic nie powinno zapewnić. Państwo powinno tylko zapewnić to, żeby nam się tutaj, żeby nam wolno było działać swobodnie, a tymczasem państwo ogranicza to wszystko, a samo jest pazerne, okrada nas, oszukuje i efekt jest jaki jest. Domaganie się coraz większych świadczeń, opieki socjalnej, bezpieczeństwa, to jest karmienie raka. To jest tak, jakby ktoś Taką dietę zastosował, żeby jego, jego rak, który się tam gdzieś zaczyna na tym czy na innym narządzie, żeby, żeby się rozrastał szybciej. To on nas ten rak potem toczy. Tak jest. Wielu z nas, wielu z nam żyć nie chce. Pamiętajmy o tym, jeśli, jeśli wspomniecie to, to ja będę przypominał, że nie państwo, nie rząd, nie ministrowie, nie dygnitarze i cała reszta darmozjadów, lecz to my, my ludzie, którzy pracują, którzy myślą, którzy się starają, którzy są odpowiedzialni, my jesteśmy panami tej ziemi. Proszę Państwa, w związku z tym takim może ponurym, ponurym litanią grzechów, chcę Państwu powiedzieć, że jest zawsze, jest zawsze optymizm, że jest zawsze nadzieja, że, że to zostanie powstrzymane. Możemy to powstrzymać, nie, nie godzić się z tym, nie urządzać się w czarnej. Dlatego dużo op- zdrowia, optymizmu, wiary w siebie, wiary w lepszy świat. On jest wciąż możliwy. To nie są puste słowa. Jest wszystko możliwe. Już żeśmy tutaj wiele razy na ten temat mówili, że możemy to przecież przejąć. Co to? Nie bójmy się prywatyzacji wszystkiego. Prywatyzujmy, nie będzie tego państwa takiego okrutnego, które będzie nam zabierało i potem robiło co chce. Pry- prywatny dba o to, żeby dobro zostało wykorzystane w sposób racjonalny, korzystny dla wszystkich. Bądźmy tolerancyjni, tolerancyjni dla, może opiekuńczy, dla mniej rozgarniętych. Pomagajmy im, ale sami i to z dobrej woli, a nie, że, że się zapłaciło na ZUS czy na coś tam innego, to oni pomogą biedniejszym, biednym. Nie pozwalajmy państwu przejąć miłości bliźniego, tej, tego, tej, tego miłosierdzia, o, który, o których nas uczył. Nie, nie prośmy państwa o nic, nie prośmy, nie wierzmy mu, bo to się dla nas źle, dla wszystkich źle skończy. I dlatego tym przesłaniem chciałem Państwu życzyć radosnych świąt Bożego Narodzenia i obiecać, że będziemy, będę, będę się starał właśnie ostrzegać przed wejściem na manowce, przed fałszywym krokiem. Jak zwykle proszę o wsparcie, zachęcam do wsparcia. Jeżeli Państwo widzicie jakiś sens w słuchaniu tego, co ja mówię, w stosowaniu tego, co ja mówię, to, to się zrewanżujcie takim wsparciem, w którym ja dostrzegę sens tego, co robię. Bo to będzie mi, to, to będzie potwierdzenie tego. A jeżeli nie, no to też będę, będę wiedział <laughs> odpowiedź. Proszę Państwa, proszę się, proszę uważać, nie brać wszystkiego za dobrą monetę, bądźcie ostrożni. Wesołych świąt, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję bardzo.